Werona leży nad rzeką Adygą. To jedno z najbogatszych miast północnych Włoch, należało kolejno do Rzymian, Ostrogotów, Lombardii, Mediolanu, Wenecji, Austrii, a od tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku do Włoch. Mury miejskie z dwunastego wieku zostały rozbudowane w czternastym wieku przez rodzinę della Scala. Tyłem do rzeki rozłożyła się zabytkowa już dziś rzeźnia. Obecnie jej mury mieszczą Centrum Rzemiosła Artystycznego. W Weronie jest sto trzydzieści kościołów. W zakrystii tego kościoła brała ślub Maria Callas. Była prawosławna i ksiądz się nie zgodził na ślub przed ołtarzem. Przed jedną z bram wiodących do miasta znajdował się urząd celny. Przed nami wznosi się kościół San Fermo Maggiore. Jego dolna część wybudowana w stylu romańskim pochodzi z przełomu jedenastego i dwunastego wieku, natomiast górną, już gotycką część zbudowano między trzynastym i czternastym wiekiem. Świątynia poświęcona jest dwóm męczennikom, Firmusowi i Rustykowi, którym ścięto głowy. Ich szczątki znajdują się w dolnej części kościoła. W tym miejscu znajdowała się niegdyś ceglana brama z wieżami, stanowiąca część fortyfikacji. To jest miejsce po jednej z tych wież. Te fragmenty murów z czasów rzymskich datowane są na pierwszy wiek naszej ery. Mamy tu więc zachowany fragment rzymskiego miasta. Marmur w czasach rzymskich był tańszy od cegieł, więc nawet chodniki są tu marmurowe. W głębi widoczna jest wieża kościoła świętego Sebastiana, a w budynku po lewej mieści się współczesna biblioteka. Wąska ulica, którą wędrujemy, nazywa się ulicą Kapelusza. Widać to czarno na białym.
W ostatniej prawie chwili doszliśmy do najbardziej zatłoczonego miejsca w Weronie. To nic, że jest to tylko legenda nie mająca wiele wspólnego z rzeczywistością, ale przecież chodzi o miłość, tak nieszczęśliwą, że dotknięcie metalowej piersi Julii stojącej w podwórzu ma spowodować właśnie szczęście w miłości. Więc dotykają tej prawej piersi starsi i młodsi tak, że trzeba ją było wymienić, bo się przetarła. No i obowiązkowa fotka z Julią. Nawet balkon nieszczęsnej Julii to tylko spryt właściciela kamienicy, który go kazał dobudować, wietrząc w tym i słusznie dobry interes. Kto chce na niego wejść, musi zapłacić. Pierwsza wyremontowana Julia stoi za oknem, ta na dziedzińcu to podróbka. Opuszczam dziedziniec Julii nieco markotny, bo nie udało mi się dotknąć tej błyszczącej piersi pokrytej bakteriami niemal z całego świata. Zainteresowani miłością bez granic mogą nabyć tuż obok gustowne serca, czepki, sukienki, fartuszki i torby. Ponieważ nie samą miłością człowiek żyje, ruszamy na dalsze zwiedzanie tego miasta pełnego zabytków. Znajdujemy się na dawnym Forum Romanum, sercu każdego rzymskiego miasta. Dziś plac nazywa się Piazza Erbe. W Weronie było niegdyś siedemdziesiąt wież. To jedna z nich, Torre dei Lamberti, mająca osiemdziesiąt cztery metry wysokości. Rodzina Lamberti zaczęła ją budować w dwunastym wieku. Wieżę wielokrotnie przebudowywano. Plac z jednej strony zamyka barokowy pałac Maffei. Wzniesiono go w miejsce budynku z trzynastego wieku. Przed pałacem ustawiono kolumnę z lwem świętego Marka, świadectwem panowania Wenecji. Balustrada ozdobiona jest szeregiem antycznych bóstw Jowisza, Apollo, Wenus, Minerwy, Merkurego oraz Herkulesa. Do pałacu Maffei przylega wieża zegarowa del Gardello, zbudowana w tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku. W tysiąc sześćset dwudziestym szóstym dodano do niej attykę z blankami. Domus Mercatorum, dom kupców, zbudowany został w stylu gotyckim. W tysiąc trzysta pierwszym roku na polecenie Alberto della Scali była dobudowana loggia na arkadach. Dodano również blanki. W centrum placu stoi fontanna Madonny Werońskiej, zbudowana w tysiąc trzysta sześćdziesiątym ósmym roku na polecenie Consignorio della Scali. Niewielka edikula, rodzaj kapliczki, przypomina pręgierz, jednak ta obroża służyła jako miara snopów zboża.
Przechodzimy wąską uliczką della Costa. Nazwa pochodzi od ogromnego żebra wieloryba lub dinozaura. Uliczka prowadzi do placu dei Signori, zwanego również Placem Dantego. Plac otaczają wspaniałe pałace i loggie. Palazzo del Podesta zbudowała rodzina Scala. Od tysiąc trzysta jedenastego roku pałac był kilka razy przebudowywany. Wspaniały portal z tysiąc pięćset trzydziestego trzeciego roku jest dziełem Giovanniego Dolfina i Michela San Micheli. Do pałacu przylega Loggia del Consiglio. Pracę nad tym budynkiem służącym Radzie Patrycjuszy ukończono w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku. Nad łukiem łączącym loggię z sąsiednim pałacem stoi rzeźba mężczyzny z kamienną kulą. To Girolamo Fracastoro, wybitny włoski lekarz i uczony z piętnastego wieku. Ponoć gdy stanie pod nią człowiek niesplamiony grzechem, kula spadnie mu na głowę. Jakoś wszyscy przechodzą bez obaw. Plac dei Signori to ulubione miejsce spotkań młodzieży, a nawet zabaw dzieci. Pośrodku placu stoi w zadumie Dante Alighieri, autor poematu Boska Komedia. Obok pomnika bawią się dzieci. Przechodzimy pod tak zwanym łukiem tortury, gdzie znajdują się różne narzędzia średniowiecznych tortur. Za łukiem tortur znajduje się niewielki placyk z grobowcami Scaglieri, czyli rodu della Scala. Ród ten panował w Weronie od tysiąc dwieście sześćdziesiątego drugiego do tysiąc czterysta czwartego roku. Takie władztwo w północnych i środkowych Włoszech nazywa się signorią. W marmurowych sarkofagach spoczywa trzech braci: Cangrande, Cansignorio i Mastino della Scala. Ponad gotyckimi wieżyczkami z mnóstwem ozdób wznoszą się kamienne rumaki i rycerze trzymające w dłoniach włócznie. Wznoszą się ponad sarkofagami, jakby chcieli pokonać swoją śmierć. Na sarkofagach alegoryczne rzeźby przedstawiają rycerskie cnoty. Ten czworonogi spaślak za nic ma rycerskie cnoty i zasługi rodu Scala. Przychodzi tu codziennie na spacer ze swoją panią, jak mówi nasza przewodniczka, i moczy szacowne progi.
Dom, do którego się zbliżamy, to dom szekspirowskiego Romea. Należy dziś do grupy bankowców, którzy deklarują osiemset podobnych posiadłości. Ta kamienica datowana jest na dwunasty trzynasty wiek i pochodzi z tego samego okresu, co dom Julii. Czyż może być lepsze miejsce na lampkę wina dla dwojga zakochanych? Chyba nie. Na Placu Wolności wzniesiono pomnik Garibaldiego, włoskiego rewolucjonisty, żołnierza, bojownika o zjednoczenie Włoch. Giuseppe Garibaldi, żyjący w latach tysiąc osiemset siedem do osiemdziesiąt dwa, znacznie się przyczynił do tego zjednoczenia. Pałac delle Poste di Verona pochodzi z początku dwudziestego wieku. Wracamy raz jeszcze do budynku ratusza. Tym razem jest okazja zajrzeć na jego dziedziniec. Jak widać, odbywają się tu koncerty. Idziemy ulicą wyłożoną marmurem, na której, jak mówi nasza przewodniczka, się bywa. To pewnie tak, jak na naszych Krupówkach w Zakopanem. Ulica prowadzi nas do największego zabytku Werony, zwanego krótko Areną. Na jednym z balkonów stoi figura, nie wiadomo w geście zwycięstwa czy rozpaczy. Oto i arena, czyli rzymski amfiteatr, trzeci co do wielkości po Koloseum i amfiteatrze w Kapui. Budowlę wzniesiono w pierwszym wieku naszej ery, początkowo poza murami miasta, gdyż się w nim nie mieściła. Włączono ją w ich obręb dopiero w trzecim wieku. W starożytności amfiteatr mógł pomieścić około trzydzieści tysięcy widzów. W tysiąc sto siedemnastym roku podczas trzęsienia ziemi zawalił się trzykondygnacyjny pierścień zewnętrzny muru i do dziś zachował się jedynie jego niewielki fragment zwany skrzydłem. Arena zbudowana jest na planie elipsy o wymiarach sto trzydzieści osiem na sto dziewięć metrów. Za budulec posłużył kamień obłożony na zewnątrz cegłą i pokryty miejscowym różowym wapieniem. Do dziś zachowały się dwie kondygnacje arkad wyłożonych tym werońskim kamieniem oraz czterdzieści cztery rzędy kamiennych siedzeń. Po upadku cesarstwa, podobnie jak inne budynki, był źródłem budulca, choć w okresie renesansu podjęto starania o jego ochronę. W stulecie urodzin Giuseppe Verdiego w arenie wystawiono Toskę. Od tego czasu odbywają się tu różne koncerty z widownią na piętnaście tysięcy miejsc. Dziś również jest koncert.
Z tego też powodu na placu jest tłoczno. Rozległy plac Piazza Bra to nie tylko arena, to również inne obiekty zasługujące na uwagę. To przede wszystkim Palazzo Barbieri, zbudowany w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku w stylu neoklasycystycznym. Pałac nosi nazwę jego projektanta. Obecnie jest to siedziba władz miasta. Fasada i część budynku otoczona kolumnami ma kształt prostokątny, reszta budowli jest półokrągła. Pośrodku placu znajduje się skwer z fontanną Alp. Wznosi się tu również konny pomnik Wiktora Emanuela drugiego, pierwszego króla Włoch z tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku. Jest jeszcze pomnik poświęcony włoskim partyzantom poległym w drugiej wojnie światowej. Wychodzimy przez Portoni della Bra, dwułukową bramę, obok Palazzo Gran Guardia. Na spokojnie płynącej Adydze kładą się światła miejskich latarni.